Siemanko ludziska, z tej strony Gaming, jest ze mną Karol i dzisiaj walczymy, będzie pff, pewnie to dla was zdziwienie, ale niestety parę odcinków się na mnie nagrało, albo po prostu ich nie wyrenderowałem, a więc trudno.
Ale pierwsze to mu się nie chciało już grać na tym sezonie.
Ech, zaczyna mnie to nudzić, na serio, to jest trochę za łatwe. Jak, na, jak dla mnie.
Ła!
O, Dragon! Co? Głupi żyk smok. Grzyk smok. E, wziąłeś jakieś jedzenie?
Tak.
To dobrze. Trzy. No, ludzie, durny smok!
Trzy rotten flesze.
Boże, jakiś ty bogaty. Ech, ty nawet nie chcesz wiedzieć, co ja mam.
Co?
Czemu te, czemu nie wejdziesz, nie wchodzisz?
Pijam. Bo Ensmo. Brawo, mój parkour.
Pamiętaj, nie wal endermanów.
Au.
Mam prześwięty łuk przeświętości.
Wiesz, jaki ja mam?
Gówniany łuk gówniętości?
Nie. Cztery, nie, trzy, nieskończoność jeden.
Ja mam Power cztery Flame jeden.
Co się tam wspinasz?
Bo nie dostrzelę.
Brawo, Krzysiek, normalnie. Już ja jakiś tam.
Gościu, ja prawie strzał nie wziąłem.
Ile?
Stak dwadzieścia.
Jak mogę oddać wszystkie oprócz jednego?
Czego?
Bo i tak mam ich nieskończoność tych strzał.
Mogłem cię słuchać. Jest! E, za jednym uderzeniem przywaliliśmy aż w trzy.
No te strzały.
Znaczy w dwa. Na razie nie.
Na serio, na ku tego Netheru po prostu.
To jest end, geniuszu.
Ej, <laughs> patrz, na mój ekran, patrz. Patrz.
Widzę! Gościu przez płotki. Karol kurna przez płotki włazi.
Nie trafisz. Ja zresztą też nie. <laughs> Widzę, nie trafiłem. Gdzie?
Sam się o to ciebie pytałem. Mój łuk, mój kilof jest świetny.
On
Nie bij ich, geniuszu!
zaatakował mnie! Pierwszy zaczął się klepać.
Geniuszu. No przez ciebie! Brawo, Karol!
O.
Teraz tylko za mną biegają te durne endermany.
<laughs> Ja nie mam. To się cieszę w ogóle żyć.
Jak żyć nie masz? Mam dwa serduszka!
A ja trzy. I zero żart.
Wszystko dzięki tobie, bo ich zaatakowałeś.
Spaliłem ich.
Co? Ja.
<laughs> Świateł. Smok kresu, tak, widzę. Teraz go chyba walnąłem.
Nie bój się, biegnę już do ciebie, Kalor. Co? Ej, to było trochę głupie, ale... Wiesz, co się stało?
To. Zginę dwa serduszka. Nie!
No jasne. Ja...
Nie! Nie bij. Oświadek. Co on robi w naszym świecie?
Właśnie chciałem ci to powiedzieć. Przeniosły się do nas. Co tu robi lawa?
<laughs> Wbijam na chatę.
No, chyba raczej do endu.
A lag, lagi, opcje, muzyka i dźwięk, ustawienia, liczne, yy, jasność.
Może tak byś przyszedł mi pomógł?
Idę, lecę. Znaczy nie lecę, bo nie mogę, ale wiesz.
Ta. Już myślałem, że cheatów używasz.
<laughs>
Dupy!
Ej, gdzie ty jesteś?
W ataku Endermanów, a co? Sio, smoku! Smoczku, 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 wziąłeś steki?
Nie.
Boże.
Nawet ich nie mam.
Dobra. Smoczku, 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 smoczku.
Zabierz wszystko. Jeszcze są kill. Lecę. I believe I can fly. Atak demonów! Zniszczyłem ich fort.
Nie bój się, Karol, biegnę za tobą.
Lecę nie.
Where? Gdzie jest smoczek?
Edziu, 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 gdzie jesteś, Edziu? Taki z ciebie Edzio. Gdzie jesteś?
Może tak byś powinien, może tak byś szukał smo...
Au.
Co?
Te, niestety, ale Krzysiek, muszę się zabić.
Boże.
To jest fajne. Ty, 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 ty. Ty. Przyjdź do mnie. Da.
Nie mogę! Mam trzy i pół serdu... dwa i pół serduszka.
A ja mam jedzonko dla ciebie.
Ja mam Endermana na karku. Mam trudniej.
Dwa serduszka mam! Karolu! Biegnij! Mam serduszko przez te, tego głupka Endermana. Nie, to był Ender Dragon.
Ciąg. Moc.
Pod tytułem Książka. Wiesz, jakich masz kolegów na swojej wyspie?
Tak.
LOL. Taki ładny był ten twój dom, a teraz co się z niego zrobiło?
Nic.
Kupsko.
Mam jedzonko.
To dawaj, dawaj mi strzały. Dam ci jedną.
Nie, ja... A ile ty ich wyszczelałeś?
Zero.
Masz aktualnie.
Em, dwa staki i trzynaście.
No to ja wiem, zabijać ci to i wziąć żarło?
Co?
Pozabijać to?
Nie!
Wziąć melony twoje?
A właśnie... A właśnie... A właściwie czemu nie? Przecież to jest i tak ostatni odcinek.
Idę po melony.
Ej, moje! A dobra, se zbieraj.
Ja będę tym jedzon, jedzoniomenem.
Dobra, chodź, chodź. Chodź już do portalu. Trzeba zdążyć ich zabić.
Trzeba jeść. Nie pójdę bez jedzenia.
Ech.
Ja za chwilę wracam.
Gdzie?
Idę wykraftować chlebki i idę.
Dopiero zdobyłeś tworzenie chleba?
Tak. Parę jedzonka, może tyle wystarczy.
Parę? Ja mam smoka dziś na karku, ale go nie widzę.
Mam dziewięć marchewek, siedemnaście arbuzów, czternaście ziemniaków, jeden chleb i pięć sztyków. Tyle wystarczy, jak będziesz głodny, mów.
Czemu? Ej, teraz nam tak cienko idzie z tym durnym smokiem.
A w pierwszym sezonie było łatwo.
Ja! Nie, teraz idzie o wiele łatwiej. Dzięki mojemu ekstra łukowi. Leci. Ja nie mogę, ile, ile ja mu bez ciebie zabrałem życia.
Ile?
Dużo!
A wiesz, że przeze mnie atakują mnie etki?
Co?
Mnie etki.
Jasne, przeze mnie?
Tak.
Mądry. Kto to powiedział? Kto ich pierwszy zaatakował?
Ech, ja już im mu zabrałem prawie połowę życia.
A ja strzelam w niego bez ustanku, bo mam nieskończoność.
A ten twój... No to daj mi!
No a ja mam dwie, to wiesz wszystkie.
No to daj mi jeszcze jedną, ponoć ci jedna jest potrzebna.
No dobra, masz.
Jej.
<laughs>
Jej.
Też
Nie. Mam żarło. Smoczku, smoczku, smoczku.
leci, leci!
Gdzie leci?
Tam.
Się zapuściłem w strzelaniu.
Masz.
Nie ruszaj! Kurna, dał mi książkę. Z czym? Power jeden. Ta, jasno, użyję jej.
Zrobiłeś w mojej książce!
I nie ma.
Ty, ty,
No ja.
ty, tu droniu headshot.
To był Power jeden! Zaraz jak obejrzysz moim łukiem, to zginiesz.
Łacio!
No kurna, weź, to jest...
To
Weź się ogarnij, my w smoka mamy strzelać.
ja myślałem, że ciebie. Ja mam dobry mieczyk!
Ja mam dobry łuk.
Mam lepszy mieczyk niż ty masz łuk, wiesz?
Jasne, popatrz, ile ja już mu zabrałem. A ile ty? Ty nawet ćwierci nie zabrałeś mu. Ja mu zabrałem to wszystko.
Nie, ja mu zabr... ja mu dwadzieścia pięć hitkiem na moc cztery.
No, ja też mam mu cztery, ale...
A kto ma tutaj oszczędność łuku? No kto ma oszczędność łuku? No kto ja?
No i?
No i kto?
Po co?
Ja oczywiście, bo ktoś by inny, Krzysiek może.
Karol, wiesz, wiesz, że ja ci ponad połowę zabiłem, zanim ty weszłeś do endu? Głupie są! Dureń!
Głupi! Zły! Nieładne, dupsko. Nieładne. Po co ja w ogóle to ci mówię? Ty się z tego za bardzo śmiejesz. Nie będę już tego mówił ci. To nie słowo dla dzieci.
A ty kim jesteś?
Nie.
No właśnie.
Nastolatkiem.
Podel.
Widzisz, jestem starszy.
Dobra, będzie rzeźnia Endermanów.
Ty podły smoku.
Przez ciebie walczę z Endermanów.
Jasne, pierwszy on cię zaatakował, później ty go zaatakowałeś.
Pół serduszka.
Jest, fajnie. Nareszcie zginął.
Naprawdę tak? Tak się to bawi.
Tak. To jest versus. I to mi się podoba.
U!
Zanim ty wejdziesz, to ja kolejną połowę załatwię tego smoka.
Y, dobra, już weszłem.
Dobra. Co mnie to obchodzi?
Głupi!
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie. A poza tym to nie smok. Ja strzeliłem specjalnie w smoka, aby w ciebie skierował. <coughs> Zanim ty wejdziesz, smok już będzie zabity.
Jest już.
Endermany! Enderżygi! Uuu, smoczku, smoczku. Smoczku, smoczku, smoczku. Smoczek! Smoczek! Smoczku! To ja!
Zadałem ostatniego hita.
Nie, ja.
A? Ja. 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 Ja.
Exp! Wszystko będzie moje.
Ja.
No geniuszu, już nie strzelamy! Mamy exp!
Ja
Exp, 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 exp. Dobra, nie dasz mi jak... Idioto! Przez ciebie mam, geniuszu, pół serduszka, jaki ty głupi. Weź się ogarnij!
Uwaga.
Weź się ogarnij.
Dobra. Oto koniec.
A ja... Oto się aby stracić expa. Ale lawa mi nic nie zadaje, więc to kupa.
Jasne. Dobra, no to tak się pożegnamy z tym sezonem. Do widzenia, ludziska. Karol niestety bardzo dużo razy zginął. Jak zwykle znowu ja wygrałem. <laughs> Tradycja. No ale żeby Karol był szczęśliwy, to jeszcze raz zginę. No, jesteś szczęśliwy? Dobra, no to komentujcie, ludziska, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym sezonie. Na Single Blocku. Pa, pa!